Myśmy byli gotowi w każdej chwili na wojnę. To nie jest tak, że myśmy się szykowali na wojnę. Zagrożenie zawsze było duże. Ono było zmienne w czasie. Czasami Sowieci byli groźniejsi niż Niemcy. Czasami Niemcy byli groźniejsi niż Sowieci.
Nikt samotnie nie był w stanie uzyskać sukcesu w drugiej wojnie światowej. Nikt. Także Niemcy nie były w stanie samotnie uzyskać sukcesu. Wszędzie tam, gdy Niemcy działały samotnie, to już przegrywały.
Trenowaliśmy zapobieganie temu zagrożeniu przez 20 lat, od 1919 roku. Polska była piątą pancerną potęgą świata.
Druga Rzeczpospolita była w stanie wystawić najsilniejszą armię, jaką Polska miała w swojej historii. Według planu mobilizacyjnego ta armia powinna liczyć 1 550 000 ludzi.
Polacy produkowali dwusilnikowe bombowce. Byliśmy jednym z 7 państw na świecie, które było w stanie produkować dwusilnikowe bombowce.
My mamy samolotów 400 z groszami pierwszej linii, Niemcy mają 2400 z groszami pierwszej linii. To jest taki stan.
Przykład zwycięstw polskich. No, zwycięstwa w obronie polegają na zatrzymaniu przeciwnika, chociaż na jak najdłużej. No to typowym takim najczęściej dawanym przykładem to bitwa pod Mławą, gdzie przez kilka dni polskie dywizje były w stanie zatrzymać atakujących Niemców.
Niemcy napotykali polską obronę, nie byli w stanie jej przełamać, wycofywali się troszeczkę i starali się objechać polskie jednostki tak, żeby oskrzydlić, zaatakować od tyłu.
Kampania czołgów polskich kapitana Hajdenki, kilkanaście czołgów, naciera, wchodzi w środek ugrupowania czwartej Dywizji Pancernej i po kolei niszczy wszystko, co się pojawia. Ponieważ wiele kilometrów wchodzą, w gąszcz wchodzą, Niemcy ściągają artylerię, bo dopiero artyleria jest w stanie ich zatrzymać. I Hajdence się kończy paliwo po prostu. Zawraca i wyjeżdża z tego. Pytanie, gdzie różnica w nowoczesności?
Niemiecki plan wojny zakładał zniszczenie wojska polskiego jeszcze na zachodniej stronie Wisły. I to się Niemcom nie udało. Polskie wojsko umiejętnie wyszło z uderzenia. Część armii skupiła na sobie uwagę niemiecką. Podczas bitwy nad Bzurą, poświęcając się, uniemożliwiły Niemcom pościg za odchodzącymi na wschód polskimi jednostkami. 16 września podobno w sztabie głównym w Kołomyi otwierano szampana, że to, co najgorsze, kryzys minął. Przetrwaliśmy, wojna będzie toczyła się nadal, niemiecka przewaga nie będzie już tak druzgocząca, bazy zaopatrzeniowe niemieckie, lotniska są daleko na terenie Rzeszy, pogoda się psuje, kolejne dni, kolejne tygodnie, kolejne miesiące, to będą już lepsze miesiące. Do 16 września przeciwko Polsce walczyli Niemcy głównie. Natomiast od 17 września czynnie udział wzięli Sowieci.
Niemcy i Sowieci podejrzewali, że Polska zostanie zajęta przy minimalnym oporze i bez zaangażowania w to mocarstw zachodnich. Opór Wojska Polskiego, zdecydowana postawa społeczeństwa polskiego sprawiła, że wojna z wojny polsko-niemieckiej zamieniła się w wojnę europejską, wojnę światową.
Otóż te wszystkie pochwały to jest równocześnie jedno wielkie zakłamanie. Armia polska w 1939 roku stworzyła warunki, żeby druga wojna światowa skończyła się w październiku albo na początku listopada. Te warunki myśmy stworzyli w 1939 roku. I nie jest naszą winą, że one nie zostały wykorzystane. Kluczowe znaczenie tej kampanii jest takie, że klęska Polski spowodowała, że wojna trwała 6 lat i 50 milionów ludzi poszło do piekła.
Gall Anonim był najlepszym polskim historykiem, ponieważ nie zastosował ani jednej daty w swojej historii Polski. Jego następcy już nie zawsze byli aż tak wspaniali, <laughs> ale jeszcze Długosz, tak, ten wielki, nudny Długosz jest naprawdę kopalnią fascynujących historii. Jak został królem polskim Władysław Jagiełło? Ano tak, że nasza królowa, krucha, drobna dziewczyna, wysłała specjalnie delegację na Litwę, co oznaczało wówczas do barbarzyńskiego, dalekiego kraju, aby ta delegacja zobaczyła co i jak. I w ramach oglądania co i jak Władysław Jagiełło zaprosił Zawiszę Czarnego i jego kolegów do łaźni. I tam, jak pisze Jan Długosz, obejrzeli sobie bardzo dokładnie kandydata na polskiego króla. Dlaczego tak się stało? No Jan Długosz nie pozostawia wątpliwości. No, puszcza do nas oko, ale jest to nawet po 500 latach zupełnie zrozumiała aluzyjka. Czy wiadomo w końcu, jak był zbudowany litewski niedźwiedź, który miał bądź co bądź w wielkiej bliskości pozostawać z polskim królem, bo tak nazywano Jadwigę, która przecież była kobietą. Zatem na wszelki sluczaj zobaczyć, jak to jest zbudowany polski król, było po prostu koniecznością. Przy okazji zobaczyli, że i wysłuchali Władysława Jagiełły, który mówił zupełnie tak jak normalny człowiek, miał normalne, dobre maniery. No krótko mówiąc, nadaje się. A bitwa pod Grunwaldem? Długosz nie lubił Jagiełły, a mimo to uczciwie opisał bitwę pod Grunwaldem jako wspaniałe wydarzenie. To jest po prostu reportaż z pola bitwy, gdzie Jagiełło dowodzi, zachowuje spokój, kiedy trzeba, nawet dowcipnie ruga krzyżaków, kiedy ma na to okazję. Gdybyśmy się spodziewali zestawienia, ile było pułków takich, śmakich, owakich, to Długosza nie zainteresowało. Wciągnęło go to, że musi opisać super historyczne wydarzenie tak, żeby ludzie czytali to z płonącymi oczami.